Kolekcjoner 05. Dzisiaj sobie kupiłem w Smyku mini puszkę kolekcjonera, która zawiera 5 saszetek z kartami plus jedną kartę z limitowanej edycji. To otworzę dzisiaj teraz na tym filmiku. I także sobie zakupiłem blister. Blister otworzę w następnym filmiku. Dobra, to zaczynamy otwierać puszkę.
Karola, już jesteś ten? Golas?
To cicho! Poczekajcie, bo coś mi tu... Otworzę może ją za ekranem. Otwieramy, zobaczymy, co trafimy. Mamy mini puszkę. I mamy limitkę Jamesa Rodrigueza. Fajnie. I 6, 5 saszetek. Fajnie, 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 że tą limitkę mam. Tej limitki nie mam i będzie w moim albumie. I tu mamy tak saszetka. Götze, Ibra, Bale, Ibra, Ibra i Bale. Zaczniemy od Bale'a. Znaczy Ibra i Götze. Popatrzcie, jak mi się ładnie otwiera. Po raz pierwszy dopiero mam tą puszkę. Puszki jeszcze sobie w ogóle nie kupowałem. Jeszcze... O kurde. O, poczekajcie. Ja tylko złożę sobie. Sobie postawimy puszkę. Albo nie, położymy tu. I mamy tak. Fernandez. Suarez. Castro. O, fajnie, mamy Messiego, Carvalho oraz Patricio. Sobie nie będę ich kładł tutaj, nie będę ich postawiał na tym, bo mi się, bo tak trudno po prostu. Teraz Mario Götze. Z Götzem. Saszetka. Liczę na jakąś legendę albo mam nadzieję, może mi się trafi. Shaidu, Rodriguez, Olsen, logo Herb FC Basel, Andre Marquis i Defensive Rock Ger Cahill. Już mamy tyle bazóweczek. Saszetka numer 3.
O, to się nie chce otworzyć. Może coś się...
A, po kiełbasy przecież dzisiaj.
Godin, Andrés Iniesta, Balotelli, logo Herb Anderlecht, Herb Olympiakosu i mamy Rising Star Thibaut Courtois. Saszetka numer 4. Saszetki, mówię, nieotwierane. Coś może obetniemy. To mi tak zostanie ładne. Po raz pierwszy sobie kupiłem dopiero tą mini puszkę kolekcjonera. Jeszcze jej w ogóle nie kupowałem. Coś mi się nie chce otworzyć. Jakie? Może coś tu dobrego jest? Tak. Bonucci. Nautic, nie mam go. Neustrader. Master Andrea Pirlo i Fans Steven Gerrard. Ostatnia saszetka. Saszetka numer 5. Gianluigi Buffon, Arkadiusz Milik, oj, sorki, Julian Brandt, Master Eric Abidal, Sergio Ramos oraz Defensive Rock Dejan Lovren. Unboxing fajny, fajny, super, po prostu podoba mi się. Karty mogą być, może fajne, są fajne. I jeszcze otworzę sobie blisterek, jak mówiłem. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Cześć!